Powoli przygotowujemy się do świąt Bożego Narodzenia. Codziennie praktycznie dzieciaki mają próby do jasełek. Pieczemy pierniczki, ubieramy choinki. No, atmosfera jest naprawdę bardzo już przypominająca święta Bożego Narodzenia. Dzisiaj też zawitał do nas Caritas Polska. Jesteśmy niezmiernie wdzięczne, jak zawsze, jak co roku. Cieszymy się, że Caritas nas nie zostawił, że przywiózł dla dzieciaków cudowne prezenty. Radości było co niemiara. Dzieciaki naprawdę niezmiernie cieszą się z każdego daru, z każdego upominku. Cały czas prace przy budowie domu mocarzy trwają. Obecnie robimy wewnątrz budynku łazienki, ale pracy jeszcze przed nami jest bardzo dużo. Całe wyposażenie domu, podłączenie pomp ciepła, dokończenie rekuperacji. Oczywiście no nie jest łatwo, czasy coraz trudniejsze, ale dla dzieci zrobimy wszystko i ufamy też, że dobroczyńcy, którzy do tej pory nas wspierali, nas nie zostawią. I z góry za wszelkie dobro, za każdą złotówkę, też za modlitwę bardzo dziękujemy.